Izabela Janachowska, znana prezenterka telewizyjna i gwiazda show biznesu, przeszła przez trudny okres w swoim życiu, zwłaszcza w końcówce roku. W listopadzie poinformowała o smutnym wydarzeniu, jakim było odejście jej mamy, co wywołało falę wsparcia ze strony fanów. Niedługo po tym, Janachowska ogłosiła, że nie będzie już prowadzić programu Taniec z Gwiazdami, argumentując to potrzebą spokoju i przestrzeni w swoim życiu. Mimo tych trudności, Janachowska nie zaprzestała aktywności w mediach społecznościowych i kontynuowała pracę. Z okazji Nowego Roku postanowiła dokonać zmiany w swoim wyglądzie, zaskakując fanów nową fryzurą. Choć kolor i długość jej włosów pozostały bez zmian, grzywka, którą sobie zafundowała, znacząco odmieniła jej wygląd. Znana ze swojego charakterystycznego stylu, Janachowska przez lata utrzymywała długie blond włosy, często upinane w różnorodne fryzury na potrzeby telewizji. Rzadko eksperymentowała z kolorem, ograniczając się jedynie do drobnych zmian, jak nieco krótsze cięcie czy czasowe loki. Decyzja o grzywce jest więc dla niej dość radykalną metamorfozą i świadczy o jej chęci odświeżenia wizerunku i wprowadzenia nowości w życiu, co może być również formą radzenia sobie z trudnymi chwilami. Taka zmiana może być odbierana jako symboliczny krok w kierunku nowego rozdziału w życiu Janachowskiej, podkreślając jej siłę i zdolność do adaptacji nawet w obliczu osobistych wyzwań. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.